W Międzynarodowym Centrum Kongresowym odbyła się dwudniowa konferencja Re-Source Poland Hub. Tegoroczna edycja cieszyła się dużym zainteresowaniem. Zgromadziła ponad czterystu uczestników, w tym prelegentów, których celem było przybliżenie tematyki zielonej energii oraz sektora O Z E.
Przede wszystkim jest to czwarta edycja tego wydarzenia, ale pierwszy raz w Katowicach. Jesteśmy w Katowicach, dlatego że tu jest przemysł, tu są odbiorcy energii. My łączymy odbiorców, wytwórców, my pokazujemy, jak odbiorcy mogą kupować zieloną energię. Dlatego jesteśmy tutaj.
Dzisiaj jesteśmy na wczesnym etapie budowy zielonego przemysłu i generacji zielonej energii. Tu trzeba zarówno edukować przemysł, tworzyć regulacje w sposób aktywny i dynamiczny, bo tego dzisiaj oczekuje rynek. Klienci na zachodzie Europy, jeżeli Polska chce być centrum produkcyjnym, przemysłowym, które eksportuje swoje produkty do Europy, musi przestawić się nie za dziesięć lat na zieloną energię, ale w ciągu roku, dwóch lat najbliższych. Większość przemysłów i odbiorców, na przykład motoryzacyjnych na zachodzie, wymaga od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku stuprocentowego zazielenienia swojego produktu. Więc tu nie ma miejsca i czasu na dyskusję, czy my dostarczymy produkt gorszej jakości, bo go w ogóle nie będziemy dostarczać. W związku z tym te, ten dylemat jest dzisiaj bardzo prosty. Po prostu musimy się przestawić w ciągu najbliższych trzech lat już na zieloną energię. Po pierwsze. Po drugie, musimy też równoważyć energię z, ze źródeł odnawialnych, która będzie produkowana na północy Polski. W związku z tym też musimy rozwijać intensywnie technologię magazynowania energii. Ponad trzydzieści pięć procent w niedługim czasie energii będzie produkowanych na północy Polski z wiatru, a więc też nie zawsze stabilnego źródła energii. W związku z tym magazyny są tutaj kluczowym elementem gwarantującym bezpieczeństwo stabilnych dostaw energii i to, co najważniejsze, zielonej energii. Tak więc to są dwa kluczowe wyzwania w ciągu najbliższych trzech lat.
Transformacja energetyczna, zielona energia, odnawialne źródła, jest to niewątpliwie temat bardzo ważny dla wszystkich. My dzisiaj musimy się transformować, muszą transformować się regiony, muszą transformować się samorządy. Dlatego część tej konferencji również poświęcona jest zakupom energii przez samorządy. Samorządy są narażone również na e, zmianę cen. Ostatnie lata pokazały, że to jest jeden z tych elementów, który jest dla nich kluczowy. Zielona energia nie dość, że jest czysta, to jeszcze jest tania.
Bardzo się cieszę, że w sercu Czarnego Śląska rozmawiamy o zielonej energii.